Ogólnie trochę osób się pytało na temat moich modyfikacji w moim Kangoo 4x4. Dolny LED, górne dwa LEDy, boczne oświetlenie robocze, tylne dodatkowa lampa cofania, z tyłu zawieszenie raczej sprężyny z T4, T5. Będzie chyba zmienione na T4. Pas zabezpieczający przeciwko rozerwaniu amortyzatora. Dodatkowy stopień roboczy Rhino. Dwa gniazda, 8, 5, 7 i 13 pin. Powiem tak, pierwszy dzień, w którym wyruszyłem na miasto z tym stopniem, ktoś już mi to przyjebał. Zdarza się. Jesteśmy na zamkniętym odcinku drogi, więc sobie mogę stać. Przód zawieszenie, sprężyny liftowe z Dustera. Jeszcze tu brakuje osłon nadkoli, które będą. Kolorowe przewody hamulcowe, czyli tak przewody z tak zwanego zbrojonego, no te sportowe, nazwijmy to zbrojone. Muszę sobie to dokupić albo dorobić nowe, bo mi odpadło. No, remont był letki, dystanse 30 mm, przód, tył. Co jeszcze? Z takich bieżących modernizacji to jest tyle. Jeszcze tam w układzie dolotowym były pewne zmiany, lecz one się już rozleciały, bo znowu snorkel jest niefunkcjonalny. Działał chyba 2 tygodnie do wymiany alternatora, który niestety w tym aucie już po raz drugi, jak go mam, padł. No, spinka, żeby nie kłapotała klapa. No, możemy jeszcze sobie otworzyć. Bo weszła jeszcze jedna modernizacja, czyli rozpórka silnika. Auto jest usztywnione. O kurwa, ile tu kurzu. Spinka druga będzie tam, więc tak wygląda na włączonych szperaczach. A wyłączmy sobie oświetlenie podstawowe. Długie nic nie dają w ogóle. Zgaśmy górę, zgaśmy dół. Długie, podstawowe, nic nie dają. Przełączmy na górę, na dół. Długie, podstawowe, więc widzimy w promieniu paruset metrów.
Muszę jeszcze wyregulować kąt świecenia i tyle. Więc gasimy to i jedziemy do domu. Tylne światło cofania się albo zapala ręcznie, albo razem z wstecznym. Dobra. Światła i lecimy.